Osiem lat, które wydawały się szczęśliwym małżeństwem, runęły w jednej chwili. Inga nawet nie mogła pomyśleć, że wszystko tak się skończy. Żyła w nieświadomości i zawsze uważała, że miała bardzo szczęśliwego męża. Tak uważała, dopóki on nie zdradził wszystkiego, co między nimi było przez te wszystkie lata. Była bardzo młoda, gdy poznała Maxa. W tym czasie pracował on jako pracownik komunalny, chodził po zgłoszeniach lokatorów i obsługiwał liczniki. Inga wynajmowała w tym domu jednopokojowe mieszkanie, którego opłaty pomagała jej pokrywać mama, która marzyła, aby jej córka mieszkała w mieście. Całe moje życie, córko, zmarnowałam na wsi. Z głupoty. Ja tego tobie nie życzę. Dopóki mam taką możliwość, będę ci pomagać. A ty, dziecko, postaraj się tam zadomowić. I ona się starała. Najpierw uczyła się dniem i nocą, aby zdobyć wykształcenie. Potem pracowała do upadłego. Stopniowo, ale marzenie matki się spełniało. Tego dnia Maksym zapukał do jej drzwi. Otworzyła i wpuściła go do środka. Sama położyła się zmęczona po tygodniu pracy i zasnęła. Całkowicie zapomniała o obcej osobie w mieszkaniu. Obudziła się na szmer. Mężczyzna starał się jak najciszej ją przykryć. Widząc, że się obudziła, zawstydził się i uśmiechnął. Przepraszam, nie chciałem pani obudzić. Już skończyłem z licznikiem. A przy okazji, podczas gdy pani spała, dokręciłem kran, już nie kapie. I wymienił baterię w kolumnie. To wszystko rzeczywiście od dawna szwankowało. Ale kobiecie jakoś nie wychodziło wezwać fachowca. Była zaskoczona i zaproponowała zapłacić za jego pomoc. Ale on odmówił. Proszę, tu moja wizytówka. Jeśli coś się zepsuje, dzwoń o każdej porze. Przez dwa lub trzy miesiące nie wspominała o nim. A potem nagle w łazience zaczęła cięć pralka. Istniało ryzyko zalania sąsiadów. Gorączkowo zastanawiając się, co robić, Inga nagle przypomniała sobie o Maksymie i, znalazłszy wizytówkę, zadzwoniła. Miało się wrażenie, że on stał za drzwiami i czekał na jej telefon. Tak szybko przyszedł. Oj. No, jesteś szybki. Tak, mieszkam w sąsiednim bloku. Pokaż mi tę swoją powódź. Będziemy to naprawiać. Wspólnymi siłami szybko usunęli wodę z podłogi, a Maksym w mgnieniu oka naprawił usterkę, która okazała się całkiem nieznaczna. Potem kobieta częstowała go herbatą i opowiadała przy okazji o sobie. A może pójdziemy na kolację? Wypalił nagle i zawstydzony dodał, jeśli masz czas, oczywiście, i ochotę. Skinęła głową z radością. A potem była randka, po której dość mocno się do siebie zbliżyli. Zaczęli się spotykać, a wszyscy sąsiedzi z zainteresowaniem obserwowali rozwój ich relacji. Inga mogła po kilka razy dziennie biegać z klatki do klatki.
A i Maksym kręcił się tam i z powrotem. W końcu jakaś starsza pani, mieszkanka lokalnej ławeczki, to zauważyła. Zamiast latać tam i z powrotem z garnkami, już byście się przeprowadzili i koniec z tym waszym bieganiem, które już mnie męczy w oczach. Mieszkanie Maxa było przestronniejsze, choć również wynajmowane. Pomógł Indze przenieść jej rzeczy i doprowadzić mieszkanie do porządku przed oddaniem go właścicielce. Razem rzeczywiście żyło się prościej i weselej. Inga była niezłą gospodynią, nadążała ze wszystkim i nawet miała wolny czas. A Max pomagał, co ułatwiało jej życie. Lubili wieczorami spacerować, chodzić do parku, karmić łapczywych gołębi. Całować się pod przyćmionymi latarniami i marzyć. Marzyli kiedyś o kupnie przestronnego domu, pracy, która pozwoliłaby im na niezależność finansową i wyjazdach na wczasy nad morze. Ale wszystkie marzenia poszły w niepamięć, gdy Inga zrozumiała, że jest w ciąży. Bała się powiedzieć Maksymowi, ale on i tak się domyślił. Jeszcze by, bo rano chodziła jak pijana, chwiejąc się i okresowo ją mdliło. Wesela nie będzie, ale pójdziemy do Urzędu Stanu Cywilnego i to nie podlega dyskusji. Ślub rzeczywiście był cichy. Nawet matka Ingi dowiedziała się o tym dopiero, gdy córka do niej zadzwoniła. Bez obrączek, bez sukni, tylko formalny związek. A młoda żona czuła się na tyle źle, że nie było mowy o uroczystościach. Nieustannie dręczyła ją mdłość i zawroty głowy. Musieli nawet pojechać do szpitala, gdzie poinformowano ją, że spodziewa się bliźniaków i ma anemię. Te wieści całkowicie ją zdeprymowały, jak sobie poradzą? Strach spływał na nich falami, przytłaczając. Mąż początkowo nawet potraktował wiadomość o bliźniakach jako żart. Max, ja nie żartuję, naprawdę. Ja nawet nie wiem, co robić. Szczerze mówiąc, ja też nie wiem. Matka Ingi, gdy się dowiedziała, była jedyną, która się nie przestraszyła. Już od rana stała na progu mieszkania zięcia. Proponuję sprzedać mój dom. Ziemia na wsi nie jest tania. Można powiedzieć, że to przedmieścia. Coraz więcej biznesmenów buduje tam sobie domki. Mamo, a ty? Gdzie będziesz mieszkać? No, na razie z wami. I tak będziesz potrzebna, kiedy bliźniaki się urodzą. A potem, daj Boże, jakoś to rozwiążemy. Najważniejsze, żeby zacząć od czegoś. Sprzedawszy solidny dom, kobieta przeprowadziła się do córki. Nie tylko Inga, ale i Maksym poczuli, jak dużo łatwiej się żyje, gdy teściowa zamieszkała z nimi. Bez zbędnych słów wzięła na siebie lwią część prac domowych i gotowania. Umiała też wysłuchać i uspokoić, z czego korzystał Maksym, któremu własny biznes, w który teściowa zainwestowała wszystko, co miała.
Nie przychodził łatwo. Pierwsze kilka lat było najtrudniejszych. Biznes dopiero nabierał rozpędu, bliźniaki ciągle płakały, nikt w mieszkaniu porządnie nie spał ani nie odpoczywał. Inga już rok po porodzie pospieszyła, by wrócić do pracy, zostawiając dzieci pod opieką babci. Starała się na wszelkie sposoby pomagać mężowi utrzymać rodzinę. Byli bardzo biedni, ale udało im się wyrwać z nędzy, kupili solidny dom, do którego wszyscy się przeprowadzili. Max nawet nie myślał o odseparowaniu teściowej. Przyzwyczaił się do tej kobiety, uważał ją za pełnoprawnego członka rodziny i był wdzięczny, że w swoim czasie bardzo im pomogła. Dzięki staraniom babci chłopcy sprawiały radość rodzicom swoimi osiągnięciami. Już niedługo pójdą do przedszkola. Max i Inga znaleźli prywatne, gdzie dzieci są traktowane z należytą troską i rozwijane są ich indywidualne zdolności. Teściowa to zaaprobowała, choć trochę zasmucało ją, że stopniowo staje się niepotrzebna. A potem wszystko zaczęło się zmieniać. Maksym stał się szorstki, wracał późno, irytował się z byle powodu. Dostawało się nawet chłopcom. Wyrzucał żonie, że za mało zarabia i teściowej, że wsiadła im na głowę. Ani Inga, ani mama nie rozumiały, co się nagle stało. Córeczko, wydaje mi się, że Maksym ma tę kobietę z boku. Mamo, to niemożliwe. Cały czas jest w pracy. Kiedy niby miałby? A może znalazł ją tam? Nie bez powodu, córciu. Jakby podmieniono człowieka. I matka miała rację jak w przysłowiu. Wieczorem Inga zobaczyła na marynarce męża rude włosy. I urządziła awanturę. A następnego dnia w południe przyprowadził do domu ognistorudę kobietę, która zachowywała się, jakby była tu już gospodynią. Chciałaś wiedzieć, czy cię zdradzam? Tak. Bo jesteś mdła i nudna. Ze mną jest już nudno. Ty tylko wysysasz mnie razem ze swoją mamą. Więc daję ci dwa dni, żono. Zabieraj dzieci, mamę i żebyście stąd zniknęli, już mnie to męczy. Maksym, czy ty oszalałeś? Dokąd mamy pójść? W końcu ty jesteś normalny. Jestem twoją żoną, a to są twoi synowie. Mnie to tam nie obchodzi. Ile lat harowałem, żeby utrzymywać dwie kury i ich pisklęta? Ty jesteś kura i niczego innego się od ciebie nie spodziewałem. Inga nie odpowiedziała. Odwróciła się i pospiesznie udała do sypialni, gdzie dała upust łzom. Matka siedziała obok i milczała, nie wiedząc, co opowiedzieć w tej sytuacji. Do rana Inga zastanawiała się, co ma robić, jak postąpić. I wymyśliła. Zaledwie świt nadszedł, cicho opuściła dom, a wróciła już nie sama, lecz w towarzystwie dwóch mężczyzn. Jeden był adwokatem, a drugi policjantem. Maksym akurat ugadzał swoją kochankę w kuchni i był nieprzyjemnie zaskoczony niechcianymi gośćmi.
A Inga bez ogródek usiadła przy stole naprzeciwko kochanki męża i przemówiła. To jest mój mąż i on wyrzuca mnie z dziećmi i matką z domu. Jego biznes jest oparty na moich pieniądzach. Mam wyciągi potwierdzające przekazywanie mu znacznych sum z moich kont. Maksym aż zakrztusił się sokiem, który pił. Inga, czego ty chcesz? Sprawiedliwości. Nie masz prawa nas stąd wyrzucać. Ale skoro już tak bardzo chcesz rozwodu, to zróbmy to zgodnie z przepisami. Majątek, jak i biznes, podzielimy. Ale nie zapomnij o alimentach. Twoje dzieci to twoja odpowiedzialność. Mężczyzna ledwie nie usiadł, gdy zrozumiał, co go czeka i jaką niespodziankę przyszykowała mu ta kura. Cały biznes to moja zasługa. Nic byś nie osiągnął, gdyby matka nie sprzedała swojego domu. Więc nie przypisuj sobie wszystkich medali, na które nie zasługujesz. Była zdecydowana i w tej walce walczyła do końca. Jak bardzo Maksym nie próbował się wykręcać, ostatecznie musiał zgodzić się na podział majątku i rozwód. W tym zamieszaniu jego ruda piękność niepostrzeżenie go opuściła, znikając w nieznane. A jemu pozostało tylko patrzeć, jak wszystko, do czego dążył przez lata, rozpada się. Inga otrzymała to, czego chciała. Dom pozostał przy niej, podobnie jak samochód i część, którą Maksym musiał wypłacić byłej żonie. On już nie cieszył się, że to wszystko zaczął, złościł się na kochankę, która namówiła go na ten krok, i nawet myślał o tym, by błagać Ingę o wybaczenie. Ale widząc jego nastawienie, powiedziała, nawet o tym nie myśl. Pozwolę ci widywać się z chłopcami, ale tylko tyle. Zapomnij o mnie. Jesteś zdrajcą, a takim jak ty nie ma przebaczenia.